W nowej serii na kanale zajmiemy się dekonstrukcją różnych sprzętów, tak aby poznać ich budowę. W pierwszym odcinku zdemontuję żarówkę LED, która przestała świecić. Zaczynajmy! Demontaż żarówki rozpoczynam od odklejenia klosza. Szklany element tradycyjnej żarówki został zastąpiony mlecznym plastikiem. Do rozpuszczenia kleju wykorzystam alkohol izopropylowy, który wstrzykuję na styku klosza i obudowy. Następnie podważam szczelinę po obwodzie. Jeżeli żarówka została wykonana porządnie, proces ten jest dosyć długotrwały i wymaga cierpliwości, aby nie uszkodzić klosza.
Much, much, much later.
Po dłuższym czasie walki udało się zdemontować górę, odsłaniając moduł LED. Ten zaś wklejony jest wewnątrz obudowy, więc przed dalszym demontażem muszę usunąć klej. Płytka modułu LED jest uniwersalna ze względów produkcyjnych. Producent, zwiększając lub zmniejszając ilość LEDów na płytce, ustala moc żarówki. Pozwala to ograniczyć koszty, produkując żarówki o różnej mocy, wykorzystujące jeden moduł. Płytka z diodami mocowana jest na dwóch spinkach wsuwanych z łącza przetwornicy. Ich usunięcie to nie lada wyzwanie. Zdecydowałem się na gorące powietrze i podważanie spinek. A jak wyszło? No cóż. To była walka. Nierówna walka, na wiele sposobów, czego wam oszczędzę. Po uwolnieniu modułu naszym oczom ukazuje się przetwornica, która zmniejsza napięcie z sieci na takie, które zasili moduł. Aby się do niej dostać, usuwam gwint. Ten zaś jest wciśnięty i zaprasowany na obudowie. Więc do jego demontażu podważam zaprasowany rant. Przetwornica połączona jest z trzonkiem gwintu. Chciałem ją wylutować, jednak po dłuższej walce zdecydowałem się ją odciąć. Przetwornica to układ zawierający kilka kondensatorów, rezystorów, transformator oraz sterownik. W porównaniu do tradycyjnej żarówki, ledowy odpowiednik składa się z większej ilości elementów, jak i większego stopnia skomplikowania. Dajcie znać w komentarzach, jak podoba Wam się taki format i co można w nim zmienić. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji, a obecnych proszę o łapkę w górę. Cześć!